Elo, dziś wam pokażę sobie Minecraft. Nie mogę nagrywać ekranu, nie wiem czemu. Mam chyba przez to, że mam Federa. Nie wiem czemu, ale tu mamy salę chwały. Pokażę je wam. Aby się tu dostać, musicie się wziąć, ale macie tam schody. Pewnie będziecie musieli schodzić.
Ale horda mi tu wyszła!
Zbierajcie, zbierajcie, zbierajcie krejty.
Jest po lewej
Jest tego gnojka dużego bardzo mało brakuje hajsu.
Znaczy to jest jedna moneta złota.
Spawn.
Jedna, ale taka słaba.
Witam na serwerze. Tak to aktualnie spawn wygląda, ale to tylko ten. Wyjdę tutaj. Obrócę się. Tak wygląda. Będziemy tutaj jeszcze robić domki. I zastanawiam się, czy zrobić współpracę z serwerami jakimiś. Bo mam kolegę, który chętnie zapewne by chciał współpracę, ale nie jestem pewien. Bo byłem wcześniejszym administratorem Epic Box Fight, ale Epic Box Fight jest rozwalone, wszystko jest rozwalone, a ja tak nie potrafię jak było. I no. Tak to aktualnie wygląda. Macie, dam wam jednego easter egga. Macie tutaj schody. Co jest za schodami? Zapewne się możecie domyśleć, ale schody są długie. Tak to wygląda. Nie wiem czemu ja muszę niestety nagrywać przez telefon, a to mi niewygodne, bo tak wygląda, tak to wygląda, to nie. No.
Jaki ja mam potencjał do fire rate'a maksymalny, czy nie ogarnąłem już go całego?
Tutaj jest, tutaj mamy YouTube Studio. Tu mamy inne. Nie wiem, mogę wam pokazać te filmiki, co nie. Wideo. Normalnie powiem, to jest tutaj to robione było przed chwilą.
Apteczka! Czekaj, apteczkę masz!
I czarny ekran, co nie? Przez cały czas jest czarny ekran. Tak pokazuję. Nie wiem, czy to jakaś wina Federa, ale znaczy przez koniec i tyle. Nie wiem, ale no. Macie te liście, najlepiej abyście mi obserwowali, to by było szybciej. Bym szybciej doszedł do um, tysiąca subskrypcji i kupiłbym za moje pieniądze, za moje pieniążki bym kupił serwa. No, nara.